Cześć kochani, pokażę Wam super pomysł na chleb. Naprawdę szybki w wykonaniu jest, a bardzo smaczny. A więc zaczynajmy. Garczek. Najpierw sobie podgrzeję mokre składniki, a mam tutaj szklankę maślanki i 1,5 szklanki wody. I podgrzewam tak delikatnie, żeby to było letnie. Wodę z maślanką mamy już podgrzaną. Pamiętajmy tak do około 30 stopni, żeby to podgrzać. Teraz rozrobimy sobie drożdże. Ja mam tutaj 50 gram. Rozdrobnię delikatnie. I doleję troszeczkę naszego rozczynu mokrego, tej maślanki z wodą, żeby nam się drożdże rozpuściły. Damy odrobinę mąki, tak z łyżkę. I odstawimy na bok do ciepłego miejsca, żeby nam troszeczkę podrosły. Drożdże nam rosną, a teraz bierzemy się za mąkę. Przesiejemy sobie tutaj pół kilograma mąki pszennej i 130 gram mąki razowej, takiej do wypieku chleba. Do naszej mąki dodajemy taką płaską łyżkę soli, łyżkę słonecznika, może troszeczkę więcej, i łyżkę siemię lniane.
I razem wymieszamy suche składniki. Poczekamy, aż nam się drożdże troszeczkę urosną i będziemy dalej działać. Drożdże nam delikatnie podrosły, więc teraz dodajemy do naszych mąk i wlewamy naszą maślankę z wodą. I teraz razem wszystko mieszamy. Mieszamy na gładką masę. Zobaczcie, nawet nam niepotrzebny jest mikser, tylko wystarczy łyżką wymieszać. Ciasto już mamy na chlebek wyrobiony. Odstawimy na chwilę na bok. A teraz mam tutaj dwie foremki, jedną mniejszą, drugą większą. Ja sobie je nasmaruję smalcem. Ale jak nie macie smalcu, możecie również masłem nasmarować. Nasmarowane. No i teraz będziemy przekładać nasze ciasto na chlebek. Podzielimy tak w miarę równo. Do większej blaszki więcej ciasta, a do mniejszej mniej. Nasz chlebek wylądował w foremkach, więc teraz odstawiam na 15 minut do wyrośnięcia. Chlebki nam pięknie wyrosły. Teraz sobie delikatnie jeszcze posmaruję wodą na wierzchu. Ja sobie posypię słonecznikiem, a Wy możecie, nie wiem, czym tam chcecie, czy siemię lnianym, czy pestkami dyni, to już od Was zależy, co kto lubi i jak to uważa.
Tak sporo tego słonecznika. No i co teraz nam pozostało? Wsadzić w Teraz chlebek wsadzamy do piekarnika i pieczemy około godziny w 170 stopniach. Chlebek upieczony, tak się prezentuje. Już zdążył mi ostygnąć. Teraz sobie go przekroję. Zobaczcie, jaki puszczysty i ta chrupiąca skórka. A więc jeśli Wam się podobał ten pomysł, to zapraszam do wypróbowania. Życzę smacznego, no i do zobaczenia.